Zastanówmy się, jak obliczać pierwiastki z ułamków dziesiętnych. Napiszmy pierwszy przykład. Niech to będzie pierwiastek z szesnastu setnych. Obliczmy najpierw pierwiastek z szesnastu. Pierwiastek z szesnastu to cztery, ponieważ cztery do potęgi drugiej to cztery razy cztery, czyli szesnaście. Wróćmy do naszego ułamka. Zauważmy, że w jego zapisie są dwie cyfry po przecinku. Przypomnijmy, że jak mnożymy przez siebie dwa ułamki, to ilość cyfr po przecinku sumuje się. Mnożąc więc dwa ułamki, dodajmy, że jednakowe, tak, bo potęgowanie to jest mnożenie takich samych czynników, musimy uzyskać dwie cyfry po przecinku. Wynika stąd, że każda z mnożonych liczb musi mieć jedną cyfrę po przecinku, czyli będą to cztery dziesiąte mnożone przez cztery dziesiąte. Ponieważ mnożąc cztery razy cztery musimy uzyskać szesnaście, ilość cyfr po przecinku również musi się zgadzać. Tutaj jest jedna cyfra po przecinku, tu jedna. Ilość tych cyfr się sumuje przy mnożeniu. Otrzymujemy w wyniku dwie cyfry po przecinku. Możemy więc napisać, że pierwiastek z szesnastu setnych to cztery dziesiąte. Przejdźmy do następnego przykładu. Niech to będzie pierwiastek z dwudziestu pięciu dziesięciotysięcznych. Obliczmy, tak jak poprzednio, najpierw pierwiastek z dwudziestu pięciu. Oczywiście jest to liczba pięć, bo pięć do kwadratu, czyli pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć. W zapisie naszego ułamka mamy cztery cyfry po przecinku. I taki ułamek mamy uzyskać, mnożąc przez siebie dwa jednakowe czynniki. Jakie to będą liczby?
Tu będą cztery cyfry po przecinku, a więc w każdej z mnożonych liczb, muszą to być takie same liczby, wystąpią dwie cyfry po przecinku. No i oczywiście musi pojawić się tutaj piątka, czyli pięć setnych mnożymy przez pięć setnych. Tu są dwie cyfry po przecinku i tutaj dwie cyfry się sumują. Zostają cztery cyfry po przecinku w wyniku. Tak więc pierwiastek z dwudziestu pięciu dziesięciotysięcznych to nic innego jak pięć setnych.